Wy. Dobra, to poczekamy jeszcze te 5 minut. Nie będę kurwa na endscreenie patrzył. A co z filmem Baxtona, kurwa? Może on wpierdolnie to kurwa w końcu. La, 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 la. Nie ma filmu. La, la, la. Ale chciałbym. Kurwa, fuj bym chciał. Kurwa, dostaniesz tego moderatora, obiecuję ci. Zobacz stronę. Jest na innym kanale? Tak, usunęli odejście. Nie ma, kurwa, w chuja lecicie, w chuja mocno lecicie. Jest na kanał It Olbrzym idzie i premiera leci? A w chuja, kurwa, lecicie, a w to wierzę jak... A, pierdolę. Jest? Serio? Okej, dajcie link na czacie, kurwa, moderacja albo ktoś. Dajcie link na czacie. A to jest troll jak chuj. To jest troll jak chuj. Nie, to jest fake jak chuj. To jest fake jak skurwysyn. Patrzcie, zaczyna się szybko.
Panie i panowie, Clout MMA to definicja dymów i tutaj zostało zadymione już tak na backstage'u, że mieliśmy 5-minutowe opóźnienie, za co was przepraszamy. Ja nazywam się Mateusz Kaniowski i czas rozpocząć galę Clout MMA 6.
Ta, przez dymy na backstage'u. Ja wiem, jak wyglądają te dymy na backstage'u.
Tutaj zrodzą się nowe gwiazdy, tu zrodzą się nowe konflikty.
Że każdy siedzi tak.
Zresztą co ja będę mówił?
No, kiedy wychodzimy?
Ja wam o tych wszystkim tak naprawdę pokażę, ponieważ w tym momencie zapraszamy legendę YouTube'a, która zawalczy już 5 października w Tarnowie.
Co Franio, kurwa, dzwoni? Nigdzie nie dzwoni. A dzwoni.
Arena Jaskółka, to tam się widzimy, a przed wami niech możecie nie kojarzyć.
Co?
Halo? Siema.
Siema.
Widziałeś ten filmik Olbrzyma, czy mówiłeś nieprawdę, to twoja kreacja? Kurwa, wiesz co mówisz?
Widziałem film Olbrzyma. To jest ten, no to jest ten film Boxdela, co dodał teraz przecież.
Widziałeś? A ten film widziałem.
No to jest ten od Boxdela.
No nie, widziałeś ogólnie film Boxdela, czy nie?
Ale pytasz, czy cały, czy fragmenty? Ja Besiowi pokazywałem fragmenty tego filmu. Mój to kolega mi to wysłał pewien, który tam współpracuje. I no widziałem tylko fragmenty małe tego. Ale
A co było na tych fragmentach?
było jak Wardęga, kurwa nie wiem, bo to było za... Besio niech powie, kurwa. I powiedziałem, że powiedziałem Besiowi, to i tak będzie na mnie. No było, że tam Wardęga wypisywał na przykład jakiejś dziewczyny, która nie była w wieku, jakim powinna być. I parę tam takich małych rzeczy, bo podobno te duże, Boxdel mówił, że przekupił jakby jakichś ludzi, żeby mu wysłali brudy na Wardęgę. Tylko że problem jest taki, że ja nie mam jak się skontaktować z Boxdelem, bo on chyba siedzi w komnacie jakiejś i ćpa, bo z nim nie mam w ogóle kontaktu. Serio ci mówię, w ogóle jakby...
A masz pojęcie, kiedy <laughs> ten film może być, bo ten loading się zaciął, nie?
No ta. Ale nieważne, jebać się tak.
Nie ma, tak, bo miało być dzisiaj pod cloud chyba, że przyjść, takie
Bomby, zapraszam. Paweł Bomba, który ostatnio znokautował
Znaczy kurwa, ja słyszałem, że ten film miał być tydzień temu już też.
były ploty, znaczy tak wiesz. <laughs> Ja też tak słyszałem, ale no może nie wiem, słaby internet ma czy coś, bo mu loading zacięło.
Sekwena, z Alanem też nie było. Piotrze.
No <laughs> ale nie, no jest już 9, chyba 9, nie?
Zapraszamy panowie, czyli jeszcze raz Alan
99 jest, ale do procenta brakuje, nie?
Dobra, spokojnie, będzie ten film dzisiaj na pewno. <laughs> Max jutro.
Sequento kontra
Na
Ale nie, tak szczerze, będzie dzisiaj czy nie?
G. No i panowie, walczycie razem.
99%.
Początku wiadomo, że tutaj jest dużo do...
Nie wiem, czy czekać się opłaca, człowieku.
Na 99% będzie dzisiaj, a jutro będzie na 99,9.
Dobra. To pa.
Pa.
Sprawa ogólnie. Powiedzieliśmy sobie kiedyś, że nie będziemy tam wydzielali w internet.
No, dobrze się ten cel rozłączył.
No to ty wrzucałeś Instastory.
No tak, no ale on tak samo zaczął, on zaczął coś tam powiedzieć, że jestem parówą albo coś takiego, nie? Dlatego ja tak samo odpowiedziałem i tyle, nie?
Czyli to Alan pierwszy powiedział to w internecie? Nie ty?
No kurde, ogólnie no ludzie na live się, wiadomo, że to jest live, się live oglądają, ktoś się tam wygadał, komuś coś się powiedziało, no i każdy, wiesz, wiedział, o co chodziło, nie?
Kurwa, mów do mikrofonu, cwelu, bita, pało.
Alan? Twoje...
Że nie gadacie z Alanem, no to po co mam kłamać, tylko powiedziałem prawdę.
No to powiedz prawdę, no to
No już się wkurwił.
No to dobra, no to powiem...
powiedz, kurwa, pokaż wiadomości, kurwa, które rzekomo pisałem, no to pokaż.
No to mam wiadomość, no to dobra.
Bo, ale to są wiadomości? To są wiadomości, czy to jest reakcja w końcu, kurwa?
No to kurwa, ale gościu,
Bo jedni mówisz, kurwa, pierdolisz
Dzięki za suba,
ale się nie reaguje
reakcję.
Zośka.
dla, kurwa,
Dobra, a skąd,
Dostaniesz moderatora.
ziomka, kurwa, przyjaciela.
a dobra, ale skąd ja mogłem, kurwa, wiedzieć, że to jest dziewczyna
Każdy zasługuje moderatory.
No bo wiedziałeś, człowieku, w Gdańsku się spotkaliśmy razem, kurwa.
jakiej, ale jak mi przedstawiasz, kurwa, słuchaj, raz ci widziałem, jak ona była, kurwa,
Ale dobra, ale
Ej, dobra, to spoko zrobili, że
zmęczona po imprezie.
dobra, słyszysz, kurwa, ale ile
akurat ich
Ja powiem tak, dobra, ale daj
razy ci mówiłem?
zakontraktowali dwóch na klaucie, kiedy mają
mi powiedzieć,
Ile razy ci mówiłem, że to
konflikt.
dobra, daj mi powiedzieć do końca.
jest moja dziewczyna, weź.
Słuchaj, powiedziałeś, widziałem to raz, widziałem ją raz.
Co ty się teraz, kurwa... No ale dobra, ale jak kurwa jak mieszkaliśmy razem, mówię, że jadę do Kingi czy coś, mówiłem to ile razy, kurwa, ziomuj.
Jak była. Dobra, ale kurwa, ile razy też mi przedstawiałeś inne dziewczyny, kurwa, jak żeśmy mieszkali razem. No właśnie.
No to a ty nie przedstawiałeś innych dziewczyn, ale co ty pierdolisz?
No ja też się przedstawiałem, oczywiście, że z tą piszę, z tą piszę, tak samo ty pisałeś, więc kurwa, ja widziałem, afera była w sobotę, a kurwa, a w poniedziałek, kurwa, już leżały z Diną na basenie.
No to dobra, no nawet jakbym pisał z kimś innym, ale wiedziałeś, że się z nią spotykam. Ale ty się nie tłumacz jakiś innymi dziewczynami, kurwa, gościu, co ty pierdolisz, weź.
A poza tym, ale poczekaj, kurwa,
Ej, ale strasznie Alana
Czy ja
Panowie,
zniszczyły narkotyki.
ale poczekaj,
napisałem do twojej Dagmary kiedyś?
Patrz, jak on to... A chuj.
mikrofony bliżej ust
daj mi powiedzieć do końca, daj mi
Patrzcie, jak on to wygląda.
tylko poproszę, bo widzowie się skarżą.
powiedzieć do końca. Czy nie było tak, że
Bliżej mikrofony.
Nie?
Bliżej mikrofony.
ja, kurwa, że podszedłem do ciebie jako facet, kurwa, i przeprosiłem cię w poniedziałek, bo afera była
Patrzcie, jak on to wygląda. A chuj, nie będę, nie chce mi się kurwa tego
No i było
w sobotę,
ten.
to powiedzieć w internecie od razu, a nie
a w
Oluś!
powiedzieć, że mnie wyjaśnisz.
poniedziałek cię przeprosiłem.
Dzięki za suba,
Dobra.
A czy się podał Podałeś mi rękę, podałeś mi kurwa rękę,
dostajesz Moderatora.
No dobra, podałem ci rękę, ale i tak mnie to dalej boli, ale i tak to mnie dalej
podałeś rękę i powiedziałeś dobra, spoko. I
To
boli.
powiedziałeś dobra, spoko.
sterydy?
No i potem żeśmy siedzieli sobie kurwa razem na basenie, prawda?
Narkotyki bardziej myślę, wiesz?
A potem kurwa, no.
Siedzieliśmy, podeszłeś do mnie i nie chciałem z tobą gadać.
SPKM, dzięki za suba.
Dobra, powiedziałeś, dawaj chodź sekundę, to
No bo
Też dostajesz
pogadamy w faceci. No i chuj!
zachowujesz się normalnie.
oczywiście moderatora i każdy dostanie moderatora za suby,
Przyznałem się, że niepotrzebnie zareagowałem, bo się napierdoliłem, okej.
No właśnie,
Przyznaję się,
bo potrzebuję do
i było to
najebałem.
weryfikacji kanału dostać
Ale kurwa
było powiedzieć to w
subów parę.
przeprosiłem cię, bo nie wiedziałem, że to jest twoja dziewczyna, nie poznałem jej na zdjęciach po prostu.
internecie, a nie. Ale inaczej mówiłeś, kurwa, na konferencji. Ale inaczej mówiłeś na konferencji.
Ile osób to ogląda?
Nie poznałem jej na zdjęciach po prostu.
Ale stary,
Sekwento, słuchaj.
47 tysięcy.
ale dobra, ja nie gadam z tobą teraz, ale słuchaj, Alan, rozumiem, jakby to był jakiś
I tyle. I tyle.
Szybko się.
Stówka na te czasy, na taką kartę.
gościu właśnie, o jak Ważka, czy też, jeżeli go nie znam, a my 2 lata ze sobą mieszkaliśmy, ja cię zapraszałem też na święta, robiliśmy wszystko razem i mnie to w
W sumie to jest nudna karta. Na moim programie z Instant było 130,
Okej, ale ja
chuj zabolało.
na kanale Clout, który ma
To jest szczere, bo cię lubiałem jak brata, kurwa,
wiem, dlatego cię przeprosiłem. Mnie też
186 tysięcy teraz,
nie.
cię, kurwa, mnie też to zabolało po
więc
No właśnie.
prostu, że taka sytuacja wyglądała, że taka sytuacja wyszła, ale normalnie zachowałem się, przyznałem do błędu, więc kurwa.
No zachowałeś się, ale było to powiedzieć, wyjaśnić w internecie i by nie było...
Ale ja ci to powiedziałem normalnie, tylko ty aferę, kurwa, wszystkim, kurwa, teraz szachta do mnie
Ale nie robiłem ci
upośledzeni nie wiadomo co się kłócą.
podchodzi, się, kurwa, spina, no bo to mówię, kurwa, reakcja
Czy o zespół, kurwa,
Ale no to ja im nie mówiłem,
tylko.
czy dom, w którym będą siedzieć.
to każdy, kurwa, wie o tym w internecie, co się
Byniu
Ale słuchaj, to weźcie sobie to wyjaśnijcie
gada.
V69, dzięki za suba.
na backstage'u, na gołe pięści się napierda, to kogo ma jakiś kurwa problem i kurwa, ja to szybko sprawę załatwiam, kurwa.
To jest w ogóle.
Wjeżdżam, nie tu,
Ale my jesteśmy, ale to
Co to jest za
kurwa,
nie jest jakiś mój ziomuś, tylko to był, kurwa, szanowny.
cwel? A taki prawdziwy bity cwel.
kurwa, dziury w głowach robi.
Co to kurwa jest?
Ja widzę, że Szachta tutaj idzie w kierunku Alana. Co tam się, Alan, z Szachtą stało?
No nie, bo kurwa też podchodzi do mnie, bo kurwa powiedział, kurwa, że ja wypisywałem.
To jest ten kurwa olbrzym? Wielki?
Nie powiedział, tylko się dowiedzieli, ja nikomu nie gadałem.
No, ale on mi tak do mnie podchodzi, gada tak do mnie, kurwa.
Ważka G?
Jak to każdy, kurwa, wie o tym, jak nie podadasz na fejmie czy coś, że tego nie
Kurwa mać, a może jeszcze dajcie tam Karasia, żeby był zwierzyniec jakiś. Już mamy kurwa małpy. Dwie. Alan i Sequento. Zo kurwa zróbcie tam.
Ty, to skąd wiesz, skąd wiesz, kurwa, co ja robiłem, ty? Skąd ty wiesz, co ja robiłem, no? No. Więc zamknij mordę, jeżeli ci nie było tam. Zamknij mordę, jeżeli ci tam nie było, ty. Gówno.
Dzieci nie bierzcie.
Tutaj Szachta się zaognił na chwilę.
Nie bierzcie mefedronu.
Ty mi nie będziesz mówić, co ja mam robić, kurwa.
Poproszę na chwilę mikrofon bomba, dobra?
A ty mi nie będziesz mówić, co ja mam robić, ty.
Zapytamy.
A ty mi nie będziesz mówić, co ja mam robić, dobrze?
Kurwa, brakuje.
Dobrze.
Ja pierdolę. Patrzcie na ten skład.
Dobrze, Szachta, chodź na chwilkę, powiesz tutaj, tylko stań tutaj.
Na ten skład cweli, nie?
No chodź,
I
Szachta nie chcesz teraz?
mordo, no kurwa, no chodź, no jak się nie
wyobraźcie sobie, że siedzi największy kurwa
Bo ludzie cię nie słyszeli.
wypowiadasz, no to wjeżdżaj tu.
cwel z cweli na środku z Kaniowskim.
To chodź tu, wjeżdżaj i chuj, tak samo.
Marcoń.
Dziękuję.
Ziewasz, szachta, ziewasz, kurwa, czy nie ziewasz?
Wyobraźcie sobie to, kurwa?
No chodź, wjeżdżaj tu, kurwa.
Jaka mielarnia?
No.
Okazało się, że Szachta jednak nie chce niestety
Co to znaczy ziewasz? A co to znaczy
Dzwoń tam?
do nas przyjść.
ziewasz, Ważka?
Nie chcę, bo mnie kurwa Clout oszukało.
No kurwa, czy się boi, czy się nie boi, tak? Albo ziewasz, albo nie ziewasz, no kurwa, krótka piłka.
Plus nie mógłbym pewnie zadzwonić.
Albo wjeżdżasz, kurwa, to tutaj, albo
Zdejmujesz kominiarę i
W kontrakcie
siedzisz tam i chuj,
chuj, nie?
A ty jak w
kurwa.
takie, że nie mogę dzwonić do obcych federacji, trzeba mieć zgody
ogóle oceniasz tą aferę? Po której jesteś stronie?
No ja to słuchaj, no ja tak zbytnio z aferami nie jestem, nie?
na telefony.
No ale no z tego, tutaj z tego Sequento, czy Seicento, czy Cinquecento, kurwa, to tak zbytnio nie znam.
Chciałbyś się przejechać, kurwa, nie?
Ale tutaj ziomeczka tutaj znam z freak fightów, tam się napierdala, robi swoje i bardziej tutaj za mordeczką, tu po lewej stronie jestem, tak?
Sejczento.
No kurwa. A ziom...
Czyli
Ja rozumiem, kurwa, żebym zapraszał, kurwa, wiem, ja przyznaję się, mówię, że źle zrobiłem, że zareagowałem, bo ogólnie, ale kurwa, żebym ja wypisywał, kurwa, nawet ze naszych wspólnych znajomych, kurwa, wszyscy powiedzieli, że to jest koperkowa afera i nie powinno czegoś takiego być.
No to dobra, to było od razu tak powiedzieć i tyle, a nie gadać, że kurwa... Nie? Ale dobra, a wiesz dlaczego to doszło? Bo kurwa każdemu gdzieś to ktoś powiedział na TikToku jakieś live'y zjebane i ludzie się kaście...
Ja pierdolę, ale kogo to kurwa interesuje?
No nie, ty nie robisz live'ów, kurwa, weź.
Ja nie robiłem z tego live'u, nie mówiłem
Ja
Na ten myślisz, że są
tego.
też nie, ale kurwa, ludzie tak samo gdzieś tam na afterach gdzieś nie chodziłeś, czy ja chodziłem, to tak samo się każdy pytał, czemu nie odzywamy się, to co mam powiedzieć, kurwa,
naćpani? Nie. Nie, no mało osób teraz w tych czasach ćpa na konferencjach.
Bo, no to,
Bardziej po
bo co, bo
no bo
konferencji i nie, też nie przed, nie też
kurwa źle zatańczyłem z tobą, czy co, kurwa?
powiedziałeś, kurwa, powiedziałeś, kurwa, że wypisywałem.
przed. Dzięki bardzo,
Nawet nasza wspólna
Nie
Mac Parzyl.
koleżanka.
powiedziałem, że pisałem, tylko zaobserwowałeś, kurwa, oczy się w
Oni się tak zachowują, nie dlatego
Każdy, kurwa,
nocy i
Pasut,
każdy mówi, kurwa, to samo, tylko
dwa
dobra,
ty mówisz teraz inaczej.
serduszka, kurwa, odbiłeś.
Pasut akurat ćpa.
Często. Ale nie wiem, czy tym.
Tak samo jakby mnie do twojej Dagmary napisał, no jak byś się zachował wobec tego?
Oni po prostu są zniszczeni od narkotyków.
Napisał czy zareagował?
No zareagował dwa
I oni tak się zachowują
No ale
serduszka.
na co dzień.
co, no to co myślisz takiego?
No ale jak, kurwa, dwa serduszka, ale mnie zrobiło trzecie w nocy,
Ej, to oni się kłócą o kurwa o
No i co?
kurwa, i
No i
to, czy
zaobserwował i
co z tego?
Alan jest kazirodem, czy co.
3 lajki. No to chujowo.
Dobra, to najebałeś i powiedziałeś, dobra, byś nie przychodził, to okej, dobra, trudno, najebałeś się, rozumiem.
W sensie ktoś tak na czacie napisał i nie wiem, czy to jest prawda, kurwa, bo ja nie wiem, o chuj chodzi.
Ja rozumiem, żebyś coś wypisywał.
Oni przed chwilą
Ale ja jestem
Chodź, dawaj, chodź, kurwa, spotkamy się, zjemy, kurwa, kolację czy coś.
tańczyli, kurwa.
Ale kurwa, bez przesady, to jest kurwa koperkowa afera.
Ale to ty pierwszy powiedziałeś, że jestem parówą i coś i tyle, kurwa.
A żeś wyjebał mi kurwa razem, kurwa, jeszcze potem nagrywałeś sobie tak tu z TikToki, kurwa, stańcują.
A to, kurwa, to on wstawił, a nie ja.
Alan, Alan.
No tak, bo tak samo mnie zabolało jak ciebie.
No, dobra, panowie, chwila przerwy. Poczekaj chwilę, bomba. Panowie, nie walcie mikrofonami, ponieważ wtedy bardzo głośno słyszą to widzowie, więc Alan, szczególnie ty.
Ej, nie wiem, czy to po prostu przez to, że mnie nie ma na żywo, ale czuję coś takiego, kurwa,
Natomiast bomba, głos rozsądku. Co ty masz do powiedzenia, słuchając tej afery?
Gębę i wiecznie z kimś się kłóci. Co chwilę ma jakieś konflikty. Jak nie z moim bratem, to z szachtą, jak nie z szachtą, to tutaj z kolegą.
że kurwa jakoś, nie wiem, niedosyt cały czas czuję, pomimo że się dopiero zaczęło.
Także powinien uważać na to, co mówi, nie? Bo tam jest przerost formy nad treścią, także zdecydowanie powinien przystopować i nie pierdolić głupot po prostu, no.
Ja lubię tam bombę, ale boję się, że kapitan Bomba sobie nie poradzi, kurwa.
Bo z tobą afera z Alanem rozpoczęła się od twojego brata, tak?
Bo ja mu tam
No tak, tak naprawdę ja przekazałem tylko to, co Paweł miał do powiedzenia, a jak wiemy, posłańców się nie zabija, no ale że tam nie miał na kim wylać swojej złości, no to wylał ją na mnie, no i tak się zaczęło, no.
kurwa mówiłem, co tam, żeby mówił. I boję się, że on tutaj w sumie będzie zbyt pokorny.
Mówię, ciśnienia nie.
Posłańców się nie zabija, tylko zakopuje się ich żywcem.
No niech będzie, no to będzie miał okazję spróbować.
Bierze się młotek, wali się w czaszkę młotkiem i się zakopuje klienta.
Gdzie siedzieć, kurwa, i szkoda
No
Kto będzie wiedział?
życia chyba, chujowo
A
ja nie wiem
takie
kto będzie
tam,
coś, ale
wiedział?
wiesz.
Ale kto będzie wiedział?
chujowo trochę takie coś, że gadasz.
A ty się więzienia boisz?
Nie, nie boję się.
O, ale
Jakoś
Ale mam wyjebane na jakieś
aż
ten kurwa Sequento
więzienia, to
w ogóle
Ale
nie wygląda
dzieci oglądają,
słuchaj, wiesz
tak źle teraz chyba, nie?
ale
jak się robi,
mówicie, tak nie gadamy.
dobra.
ale słuchaj, to się po cichu robi, a nie kurwa, żeby wszyscy
Dobra, nieważne.
Dobra, ale co ty, to nie jest
wiedzieli, no
Dobra,
To jest
kurwa.
ten świat, to w jakim ty świecie żyjesz?
Ważka, bo zaraz wszyscy to wezmą na serio.
specjalista z Pruszkowa, ty, specjalista z
No taka
Ale w jakim ty
Pruszkowa się
prawda,
świecie żyjesz, kurwa?
znalazł.
kurwa, ja w realiach żyję, a ty?
No dobra, ale wariacie...
W realiach ty chyba z serialu Dextera żeś wyskoczył, kurwa.
Nie, z Dextera nie, ale kurwa z kiepskich, wiesz?
No. No, no
No.
A podobny do Waldusia jesteś.
No, a ty jesteś do Fiata Seicento podobny, kurwa.
No i jestem, no i jeżdżę Seicento.
No i masz 1-0 motor, kurwa.
No i właśnie. 1-0 to ci przyjadę pod
Kto to kurwa
Przecież tam
blokę.
jest?
Przejedziesz, to ty zobaczymy 5 października,
przestaje kio, kurwa, pantofelka, ty.
No to zobaczymy, kurwa, no to szykuj się, kurwa, szykuj się.
jak będziesz miał dziury w głowie porobione, kurwa, tymi pięściami. Chłopie, kurwa.
Przestań, kurwa.
Nie strasz, bo się zesrasz, kurwa.
Tam, ja nie straszę, to ty straszysz, kurwa,
Dobra, jak
To siedź
od młotka jak.
będzie, słuchaj,
Może jakiś
tam, kurwa,
jak będzie ktoś do
gangster, kurwa?
cicho i chuj.
odjebania, wiemy, do kogo się
Siedź cichutko
I siedzi z opaską
zgłosić, nie?
tam.
Kurwa, jak będzie coś do odjebania, to dzwonię do ciebie i dobra, robimy robotę.
Clout na ręce. Kurwa mać! <laughs> Ja pierdolę, oni na to paski muszą
Załatwiasz sprawę.
Mikrofony, Ważka.
mieć, jak tam wchodzą.
Z tobą nie współpracuję i z tobą nie latam nigdzie,
<laughs> Ja se kurwa nawet jakbym nie brał
Pracuję, gościu,
kurwa, no właśnie.
udziału, to bym se wszedł bez opaski.
kurwa, i ci nie znam w ogóle i tyle, ty.
Chłopczyku.
Natomiast Ważka, ja mam pytanie, czy zatańczyłbyś z Sequento na
Sicario, ty.
Ty trzeba umieć tańczyć,
No czy ty
TikToku?
kurwa.
świrujesz, chłopaku, kurwa, przecież nie będę się poniżał. Ja jak będę, słuchaj, ja jak będę chciał, bo
A jakie to jest poniżenie? A jakie to jest poniżenie?
Ej, takie kurwa sztuczne mi się to wydaje trochę.
nie masz, kurwa, układu nawet żadnego.
Ale jakie to jest poniżenie, gościu?
Jeden układ,
Inaczej,
No i jeden
kurwa, robisz.
dymy we frikach są
układ i
Jeden układ, ten sam i
zazwyczaj, no
zobacz,
chuj.
może nie zazwyczaj, ale są
czwarta waleczka, kurwa, i cię rozpierdalam tym układem.
No i bardzo, no to ci gratuluję, no to, ale słuchaj, już ci powiedziałem, nie strasz, bo się, kurwa, zestrasz.
60% dymów we frikach są sztuczne, ale tu mi się
Ja nie lekceważę
Bo się zestrasz, kurwa.
wydaje, że tak kurwa takie
zawodnika, tylko idziemy się napierdalamy.
No ale ja już się nie mogę
panowie zróbcie dym, bo
No
doczekać, kurwa, chłopaku,
kurwa
dobrze, to ja
no
Prime upada,
też się nie mogę doczekać.
czekam, 5 październik to jest za parę dni,
Prime to gówno, więc
Napierdalamy się, no i gitara.
kurwa. Słuchaj,
panowie, Clout musimy
Jakbym nie
wjeżdżam w ciebie jak...
uratować, bo Clout ma
chciał, to bym nie brał tej
Ale poczekaj,
długi,
walki chyba.
poczekaj.
zróbcie dymy, kłóćcie się.
Wjeżdżam w ciebie jak w pusty karton po murzynka, kurwa,
A oni nawet nie wiedzą pewnie kurwa kto to jest ten
Tak jak z tym
człowieku.
co gada teraz.
młotkiem, kurwa, no.
No
Tak.
Za dużo bajek się
właśnie, no i szybciej.
Łopaty nie
naoglądałeś, kurwa.
No ale
zapomnij, nie?
Weź maczetę, z maczetą przyjdź.
słuchaj, kurwa, poczekamy, zobaczymy, dobra czy nie?
Dobra, no i gitara, kurwa.
No i elegancko.
Ale Coś powiedziałeś, że ma jeden układ tylko?
No i gitara, kurwa.
No jeden układ, no kurwa, nie wiem, jaki
3 suby kupiłem.
A ty co?
Dzięki, Kick Enjoyer.
Jedną piosenkę
tam robi. A ja nie!
Każdy
zaśpiewałeś i chuj.
Jedną piosenkę?
dostanie moda za suby, jak coś.
15 lat temu, kurwa.
Jedną piosenkę, chłopie, ja
No a ja nie wiem, no kurwa.
I obserwujcie też.
kurwa, ja nagrałem chyba kurwa z 70 kawałków, kurwa.
A ja jedną nagrałem, pakuj się Sequento na YouTube, wbijajcie i zatem sobie TikToka.
No i gratki dla ciebie, gratulation.
Kurwa, ale oni są zniszczeni.
No i się... Bomba, ja widzę, że się tutaj poleciałeś z
Dobra, dzisiaj nie wciągam kokainy.
Nie, wiesz,
Bo rok nie wciągałem,
serialami.
że ja nie lubię się przekrzykiwać, bo to jest dla mnie bez sensu, tym bardziej
11 miesięcy, 11 dni i nie zniszczę tego,
Ja tu stoję po
takie lanie wody o
bo nie chcę wyglądać jak oni,
Alana
niczym.
kurwa, potem.
stronie tutaj.
Wszyscy.
Chuj, mam wyjebane,
No oczywiście, że tak.
Kurwa, mamy
spokojnie, stroisz, kurwa.
Chłopak jest normalniejszy,
Nie wiesz jak...
kolejnego prawilniaka, gangstera.
normalniejszy od ciebie, kurwa.
Nauczymy się tutaj parę sztuczek, jak pozbywać się zwłok i tak dalej, o.
O właśnie.
I kolejne osoby. Alan, ja widzę, że się mocno
Wapnem, wapnem.
O, no wapnem, no.
podirytowałeś tą sytuacją z Sequento.
Nie, no bo kurwa, wiesz, ja nie lubię czegoś takiego. Ja, okej, każdy kurwa popełnia błędy, ale kurwa ja rozumiem, że wypisywał kurwa pierdol, a pierdolą, chodzą i pierdolą mi takie głupoty, że mi się nie chce mi się tego słuchać.
Nie pierdolę, tylko powiedziałem prawdę jak było, kurwa. Nie pierdoliłem, że gdzieś...
Nie chce mi się tego słuchać już.
No, nie chcę się gadałem prawdę i tyle, no kurwa.
Pierdolenie o Chopinie.
No to nie jest pierdolenie.
Natomiast Bomba bardzo wspiera Sequento. Widzę, że tutaj mamy dwa obozy, idealnie jesteście usadzeni,
Jak on wygląda?
No bo jest normalny, kurwa, gościu, ty, no co.
panowie.
Czy mieliśmy pierwszą walkę tak naprawdę, ale tam żadnej zepsutej krwi nie było, także to było sportowy pojedynek i tak dalej, ale no tutaj nie ukrywam, no jest lekka nienawiść do przeciwnika,
To było widać na pierwszej, mieliśmy konferencji.
Alan, za co ta
tak?
Chuj nienawiść, kurwa.
nienawiść tak w ogóle, z twojej perspektywy? Rzuć ten telefon. Później sobie popiszesz, <laughs> teraz rozmawiamy.
O, bo strona serduszka, no.
O co chodzi?
Tyle mi dziewczyn przedstawiliście, że nie wiem już do której.
Weź, co ty pierdolisz, kurwa.
<laughs> Jaki wybór.
Dobra, Alan, jeszcze raz mam uwagę od reżyserki, żebyś nie rzucał mikrofonem. Natomiast powiedz mi a propos bomby, skąd nienawiść? Bo bomba mówi, że to jest nienawiść prawdziwa.
Ludzi to ogląda?
Nie no, zaczęło się od jego brata, więc kurwa robimy tą walkę piątego.
48 koła.
Mam nadzieję, że jak najszybciej się spotkam z jego bratem. A to jest tylko taka przeszkoda taka do jego brata, więc jest już jakiś pomysł na jego brata, bo już mi przedstawili to w kuluarach. Tak więc jest pomysł na tą walkę.
No fajnie. I właśnie...
Ale czyli co, że to jest przystawka tylko?
Tak.
Dlaczego?
Tak? Dobrze.
Nie, nie mówię, że jest tego.
I właśnie za to cię kurwa nienawidzę, za to, że nie masz szacunku do przeciwnika i nieraz się na tym przejechałeś.
Jest niespodzianką, jest niespodzianką. Ale ja nie mówię, że nie mam szacunku do ciebie.
Kurwa, mordę to ty masz wyszczekaną, nie?
Ja nie mówię, że nie mam szacunku.
Wiesz, nieraz mnie znieważałeś, wiesz,
Dobrze się zaprezentowałeś, kurwa, z
Ja to nawet nie ma co komentować,
twoje
Kulakiem.
kurwa.
wypowiedzi na konferencjach jakieś i tak dalej, wiesz, machania ręką, kurwa, że ten to nikt, dwóch naraz i tak dalej. Człowieku, ty zawsze, kurwa, robisz z siebie nie wiadomo kogo.
Ale ja nie mówię, ale słuchaj, ja nie mówię, kurwa.
Teraz na Narodowym się przygotowywałeś tak, człowieku, jakbyś Pana Boga za nogi złapał, kurwa. Łapek ci nie miał kto trzymać, bo przecież wylatywały im z rąk.
To ty.
I co pokazałeś? To co z walki? Kiedy? No, co u Przybysza gadałeś? No nie pamiętasz, że forma życia, że takie strzały walisz, że nie ma ci kto łapek trzymać.
No bo miałem formę życia, ale słuchaj, jakbyś wyszedł przy 50 tysiącach osobach, to kurwa by każdego sparaliżowało.
A weź, przestań, ciebie to kurwa wiecznie coś paraliżuje, zawsze jakaś wymówka, nie? Ale przed walką to najmądrzejszy jesteś, nie?
Ty, Sejczento.
Nie no, Alan akurat był w formie
No. I powiem ci tak,
Dawaj, młotek!
wtedy.
chuj z tymi
Cinquecento!
On był mocno nasterydowany, Alan.
wyzwiskami i tak dalej, z tym konfliktem Pawła, nie?
Młotek, kurwa.
Ale za to zlekceważenie, nie?
Więc dziwne, że dostał wpierdol tak szybko.
No to zobaczymy.
Ale kto powiedział, że jak cię lekceważę? Kto powiedział, że cię...
Sam ty to mówisz.
Ja ci nie powiedziałem, że cię Absolutnie.
Wiecznie, kurwa, na każdych wywiadach.
Nie, ja żadnego z przeciwnika nie
No. I
No, przed chwilą
Lekceważyć.
No to...
powiedziałeś, że to jest przystawka tylko do jego brata.
Stary.
No tak, ale bo ja nikogo nie lekceważę, absolutnie.
Nie dawajcie banów, kurwy.
Dobrze się zaprezentował, kurwa, ze Skulakiem, więc zobaczymy co dalej.
Znaczy, moderatorzy.
Zobaczymy, jak lepszy zawodników się to zaprezentuje.
Nie dawajcie banów.
Zobaczymy, kto tu będzie
Żartuję, że był w formie, ale był
Słuchaj, Sequento,
przystawką, no.
nasterydowany mocno.
Młotek.
ja ci powiem coś. Widziałem tam jakąś twoją walkę, jak tam klienta oprawiasz, ale widziałem, że tylko tam
Kurwa, dotykam tej jebanej
Ale...
kopiesz, low kicki, kopiesz, kopiesz i kopiesz, ale ciosów się boisz dostawać, po prostu przejmować na ryj.
wazeliny, kurwa, że on to na chuja w to wsmarował. On tu sam mieszka, nie z dupami nawet, ja pierdolę.
I zobaczysz, jak szybko zostaniesz zrobiony.
No to zobaczysz, jak ci wpierdolę, stary, a co ty, kurwa, widziałeś? Z kim widziałeś walkę?
Słuchaj, kurwa, ja ci
Nie, musiałem
No.
pokażę,
wymienić laptopa, bo
A ty
jak się szybko z tą
rozjebałem na kasynie.
co, walczyłeś, kurwa, gdzie walczyłeś?
sprawę załatwia.
U Wegi w filmie? No co?
No co, kurwa, no co?
Co to kurwa było?
No kurwa, chodź.
No to chodź, to chodź, to chodź.
No kurwa, chodź. No chodź.
No i taki dzień w robocie, jak zwykle, panie i panowie. Tak tutaj bywa.
Typowy dzień w biurze.
No to się napierdalamy, kurwa.
Napierdala się, nie ma żadnego problemu, kurwa.
No i co?
Jajco, kurwa.
Młotek, cicho siedź, kurwa.
Ty, kurwa, lepiej sobie paliwa do tanku, kurwa, bo na oparach zapierdalasz.
A ty lepiej sobie, kurwa, kominiarkę załóż, kurwa, że będą cię wynosić na noszach, kurwa.
No. Cię wynosza, na noszach będą cię wynosić, kurwa, z młotkiem w głowie, kurwa.
Taki ryj rozjebany byś miał. Dobra, zobaczymy piątego, kurwa, nie kozacz.
No.
Ważka, jak oceniłeś w ogóle walkę bomby, który siedzi obok Sequento?
Ja pierdolę, dajcie mi labrygę przynajmniej.
Nie widziałem jego walki tam ze Sequento, tylko jakąś inną walkę z nim widziałem i klient umiał kopać, kurwa, nogę i nic więcej.
To z niego się można pośmiać, kurwa, w ogóle z jego wyglądu. Bo tutaj to jest, to
A jak miał się
To będę cię kopał,
nawet
bić, kurwa, to
kurwa, będę cię kopał.
się nie śmieję, kurwa.
się nie umiałeś się bić, kurwa, na ręce i przestał pierdolić, kurwa.
Zobaczcie, jak on wygląda, na jego ryj, kurwa. Na ich wszystkich, kurwa, mordy zobaczcie w sumie.
Dobra, nie, weź tam nie sepleń, kurwa.
Patrz, kurwa, na niego, jak on wygląda, jak z kreskówki, kurwa, upośledzony Johnny
Seplenisz to se ty, kurwa, pod
Dobra,
Bravo po mefedronie.
młotkiem swoją.
weź, gościu tam, kurwa, bajki opowiadaj, kurwa, w przedszkolu, a nie będziesz tutaj pierdolił.
O, bajki, kurwa, no.
Panowie, musicie cały czas uważać z tymi stołami.
Jak to Alan, kurwa, wygląda, jak Haniowski.
Nie, chodzi mi o to, że uderzacie i podobno ludzie wtedy są, wiesz, jak karpia na Wigilię, ogłuszasz, rozumiesz,
Dobra, on wygląda akurat zadbanie, ale...
No widzisz, że emocje sięgają zenitu,
więc uważaj.
Nawet się nie śmieję z tego, jak oni wyglądają, ja im
nie?
Alan, natomiast ja ciebie takiego nie widziałem jeszcze.
współczuję. I nie chodzi, że są brzydcy czy coś, tylko są tak zniszczeni.
Niby odpalony, tu się kłócisz, ale ty jesteś smutny, tak naturalnie.
To oni wszyscy jak karykatury wyglądają, jak z kreskówki, kurwa.
Ciebie boli ta cała akcja z Sequento, czy ty jesteś już smutny, wiedząc, co ci bomba zgotuje?
Kurwa, mam mieszane do tego uczucia, wiesz, naprawdę, kurwa, mam mieszane do tego uczucia.
Do mikrofonu.
Ile włosy zapuszczałeś czasu?
Nie wiem, co naprawdę powiedzieć.
Z długości dotąd do połowy czoła zapuszczałem 11 miesięcy i włosy mam dotąd.
Chujowa sytuacja ogólnie mówię, nie? Ogólnie powiedzieć, że chujowa sytuacja, ale ja mam, serio, mam już wyjebane. Nieraz się sparzyłem już na przyjaciołach, więc tak naprawdę,
Nie, czekaj. Dotąd mam włosy.
Jebałeś, a nie ja.
Z góry.
więc kurwa, no co, no to dużo mówić, no trudno, no i
Za brodę dociągnę.
To
Dam mody ze stówę,
ludzie
panowie,
spokojnie.
są i ich nie ma, nie, więc
ja bym chciał to uporządkować, jeżeli mogę.
To ja bym był, jakbyś tak nie odjebał.
Mogę Sequento, sekundę? No bo tak, ja na początku zrozumiałem, że wasza spina jest o to, że wypisywał do twojej dziewczyny, ale teraz z tego, co zrozumiałem...
Nie, ja nie mówię, że wypisywał, tylko że zareagował na relację o trzeciej w nocy, kurwa, zaobserwował i serduszka dwa wysłał pod story.
Poczekaj, do mikrofonu. Czyli poczekaj, cała awantura jest o obserwację, dwa serduszka i to wszystko, czy jeszcze coś się stało?
No i ta, nie no, zaobserwował, polajkował z 10 zdjęć, tam ileś, kurwa, i ten, no i dwa serduszka wysłał pod starymi zdjęciami, kurwa, na wiadomościach.
Do mikrofonu.
Na
no i chuj.
Alan, <laughs> Sequento to nie jest trudne,
wiadomościach. No kurwa, ale tak się nie
Dwa
mikrofon.
robi, do byle kogo, kurwa, tak samo jak ja bym do
serduszka za zareagowanie, ty.
No i co z tego, kurwa, że dwa serduszka?
dupy o trzeciej w nocy
No daj dwa
Panowie,
napisał, no co
serduszka.
Ważka, oni
byś zrobił?
Nie, no to jest
Ty, ale
rozmawiają, nie mów do mikrofonu.
logiczne, kurwa, czy to jest...
co byś zrobił? Dobra, Waszka, masz kobietę. Trzecia w nocy, kurwa, piszę do twojej dupy dwa serduszka, wysyłam, kurwa, obserwuję ją i 10 zdjęć lajkuję.
On się pyta swojego wroga, co by zrobił, kurwa.
Co byś zrobił?
Co ja bym zrobił?
No ale wy powiecie, jesteś prawilny, no i...
No nic bym, no ale co miałbym zrobić, kurwa?
Jesteś prawilny,
No nic bym nie zrobił,
No to byś pojechał ze mną,
kurwa. Nikt z was
ale słuchaj, że
kurwa.
w internecie nie jest prawilny.
serduszko wyślę, to kurwa, słuchaj, ja też oglądam różnych ludzi, różne dziewczyny
Jesteście kurwami, które za kasę, tak samo jak ja, zrobią wszystko.
Przeprosiłem cię,
Jesteście we frikach,
na
Ale
kurwa.
i też
przeprosiłem cię.
jego się pytam.
lajkuję, kurwa, serduszka i nikt się nie
Dajcie się sobie wjechać przez 21-latka
Stop, ekspert się
przypierdala,
od
wypowiada.
kurwa.
cweli. Pluć, kurwa, na siebie
Ty, no ale co byś powiedział, że jesteś prawilny,
Podałem ci
dajecie za pieniądze.
bo...
rękę,
A wy mówicie o
No
przeprosiłem cię jak facet.
prawilności, kurwy jebane.
dobra, ale ja się teraz jego pytam.
Przybiłeś pionę,
Przeprosiłeś, ale mnie to bolało.
Prawilność to na filmach widzieliście,
Ale że
ale przybiłeś pionę?
kurwa.
zaobserwował?
No właśnie, powiedziałeś okej, powiedziałeś okej, powiedziałeś okej, przybiłeś pionę, no.
Przypiłem, ale byłeś moim najlepszym przyjacielem, którym razem robiliśmy wszystko. No dobra, kurwa, ale mnie to dalej cały czas boli, gościu, kurwa. Bo co sobie będę myślał, że na afterze gdzieś pójdziemy i kurwa będziesz zadanie wypisywał albo coś, kurwa.
Ale to za serduszka taka akcja jest, kurwa, i za to, że gościu obserwuje, kurwa, no to do chuja.
No nie, dobra, dobra. Ale ja wiem, ty jesteś teraz za nią, ale no dobra, to jest,
No nie,
Ale ja rozumiem trochę
kurwa, stary.
no ja cię rozumiem, co ty,
Alana.
Nie, no
kurwa, mówisz.
Jakbyście byli też w
właśnie.
Rozumiem, no ale za serduszka tylko i za
takim ciągu narkotykowym w nocy,
Tak, za obserwację
obserwowanie.
to wam się odkleja
w nocy.
Co z tego, kurwa?
czasami i może pomyślał sobie, że nagle się przeteleportuje z innego miasta i porucha.
No ja też, kurwa, obserwuję różnych ludzi i co, się przypierdalają? Czy ja wypisuję do
Ale serio, tak jest po
O
Ale
narkotykach.
12 rano.
jakichś dziewczyn, kurwa?
Słyszałem.
co robi taką osobą, żeby zaczepić tą osobę, tak?
No ale ja nie wypisuję do nikogo, do
No właśnie.
Chuja cię słychać?
żadnych dziewczyn, kurwa. Ale słuchaj, ja nie mam powodu, żeby wypisać, bo ja mam panienkę, która na to patrzy i siedzi w domu.
Jebać cię, pedale jebany. A teraz było słychać?
To ja nie muszę, kurwa, gdzieś wypisywać.
No to dobrze. No ale co byś zrobił, jakbym ja napisał do twojej kobiety?
No nie, no słuchaj, no jakbyś się z nią chciał umówić, albo byś był, kurwa, nachalny cały czas, no to bym cię, kurwa, zrobił szybko.
O chuj. Ale mi telefon potrząsł.
No, no i to jest to samo właśnie.
A jak, abym jej powiedział, słuchaj, bym jej powiedział, że macie zablokować i w pizdu i chuj z tobą, i cię nie ma, kurwa.
Ale jakbym był twoim najlepszym przyjacielem.
Poczekaj, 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 poczekaj jeszcze.
Ale słuchaj, jakbyś był najlepszym przyjacielem, to byś był odsunięty bardzo szybko.
Przypomniałem sobie, poczekaj.
Dobra, skip ten
Odsunięty.
Poczekaj,
panel, co? Ja bym chciał,
Alan, posłuchaj.
przypomniałem sobie. Co zrobiłeś o tej trzeciej w nocy?
żeby skipnęli ten panel. Tam reżyserka nie mówi, żeby skipnąć ten panel?
Zadzwoniłeś do mnie, powiedziałeś, że to...
Powiedziałem, że chujowe zachowanie,
Co
A co
kurwa, że jesteś, kurwa.
myślicie o tym?
ja zrobiłem od razu? Co powiedziałem? Powiedziałem, że to nie jest twoja dziewczyna, powiedziałem, że się najebałem.
Ja bym skipnął ten panel.
Nie wiedziałem, że to jest twoja dziewczyna.
Na miejscu Klauta.
Nie powiedziałeś od razu, tylko się rozłączyłeś, bo co ty, ale co, ale co, ale co?
Nie, powiedziałeś, bo zacząłeś mnie wyzywać od frajerów.
No kurwa, no jak się zachowuje taka osoba, ty?
Powiedziałeś ty, poczekaj, ale kurwa, co ja zrobiłem? Od razu przestałem obserwować i kurwa, przestałem obserwować twoją dziewczynę. I od razu to wdałem, bo nie wiedziałem, że to jest twoja dziewczyna, kurwa.
No zajebiście, ale zrobiłeś to, ale ty to zrobiłeś.
Ja ją raz widziałem na oczy, człowieku.
Teraz słyszysz, co ci powiedział? Teraz słyszysz, co ci powiedział,
Raz ją widziałem na oczy,
No to dobra, to wyślij
kurwa, nie wiedział. I kurwa,
była zmęczona po
każdego,
teraz miał panienkę,
imprezie.
kurwa, do każdej wysyłaj.
kurwa.
No, była zmęczona po imprezie, więc od razu raz widziałem, kurwa. Całkowicie, kurwa, dziewczyna wyglądała na zdjęciach, a całkowicie na żywo, ty.
Widzisz, bo jest normalna dziewczyna, od razu mi pokazała, ale jakie tłumaczenie, że jej wyglądała inaczej, kurwa.
<laughs>
Całkowicie wyglądała na żywo, a
Sekwento, mam pytanie.
Ja pierdolę.
całkowicie
Normalnie inaczej wariacie wyglądała, kurwa.
Ile czasu wy byliście razem, kiedy to się wydarzyło z tą dziewczyną?
Była brzydka, to jej nie ruchnąłem, stary. No co ty się spinasz,
No to nie ma znaczenia ile
Ale
kurwa?
razy, kurwa.
nie no, tylko pytam, bo jestem ciekawy, no jeżeli możesz.
No nie wiem, z miesiąc?
Czy, a miał, mógł nie wie, a widział was razem kiedykolwiek?
No nie, no nie z miesiąc, to był początek. Widział, no.
Widział was razem, a no to to jest.
No widziałeś nas, Alan?
Tak, ale kurwa, raz ją widziałem, kurwa, raz ją widziałem, kurwa, jak była zmęczona po imprezie, a całkowicie inaczej wyglądała, kurwa, na zdjęciach,
Ja pierdolę, zmęczona po imprezie,
No co ty pierdolę,
kurwa, całkowicie na żywo.
na imprezie, przed imprezą, po imprezie.
ale jakie to jest wytłumaczenie, Alan, jak inaczej wyglądała, to co ty pierdolisz?
Jebany degeneraci pierdoleni.
Ale dlatego ci tłumaczę, kurwa, jak mnie zadzwoniłeś do mnie, kurwa, w nocy, to powiedziałem, kurwa, dobra, przepraszam, nie wiedziałem, że to twoja dziewczyna jest.
Ćpuny jebane. To są ćpuńskie, kurwa, związki.
I kurwa,
W sensie inaczej, kurwa, związki
No dobra, gadaliśmy na nocy, wiadomo, gadaliśmy, ale
Ale słuchaj,
przyjaciół, bo ja
i tak mnie to boli, wiesz co chodzi.
przeprosił, no to kurwa
tam na dziewczynę nie będę, kurwa, ze
Bo ty nie byłeś mi,
Ale
Sekwento wjeżdżał, na jej, kurwa, nie znam, nie
kurwa, obcy, ale nie
jeszcze, kurwa,
chcę. Jak,
byłeś mi obcy,
zacząłem
kurwa, jest
ziomuś.
potrafić po twoim
szczęśliwy
Stary, ja cię, kurwa,
telefonie w nocy.
Sekwento, to życzę mu szczęścia z tą dziewczyną, serio mówię.
traktowałem naprawdę okrucą, nie? Na co dzień byliśmy 2 lata ze sobą, robiliśmy jakieś interesy sobie, lataliśmy po klubach, wiesz co chodzi?
Każdemu życzę szczęścia, jak pozna jakąś fajną dziewczynę, mam nadzieję, że pozna fajną dziewczynę.
Nie.
Nie
Tam
Kurwa, to mnie
poznałem.
życzę mu
boli, wiesz co
Ile
szczęścia, nie będę drążył
chodzi.
razy powiedziałem ci to?
kto, co, jak.
Ile razy, że nie poznałem?
No ale jak słyszę, kurwa, imprezy, imprezy, kurwa, ćpanie, imprezy, ich, kurwa, kłótnie, to mi się żygać chce po prostu.
I od razu, kurwa, przestałem obserwować. Jak zacząłem zadzwonić do mnie w nocy, powiedziałeś, Alan, to moja dziewczyna. Dobra, mówię, sorry, nie wiedziałem. I tyle.
A ja poproszę moderatorów, aby zrobili ankietę, kto ma rację, czy Sekwento, czy Alanik.
taka prawda jest.
Nie no, akurat Sekwento ma rację moim zdaniem.
Ja bardzo chętnie tego posłucham. A oprócz tego jeszcze nie zdążyłem wam powiedzieć, moi drodzy, dokładnych rzeczy o gali, więc szybko to przeczytam i wracamy do bomby i do pytania właśnie do Piotrka.
A wy, według was kto ma rację? Moim zdaniem Sekwento, chuj, jak masz dziewczynę, to się nie reaguje, kurwa. Jak on, Alan wiedział na pewno, że to jest jego dziewczyna.
Clout MMA 6 odbędzie się Października w Tarnowie, moi drodzy.
W tej sprawie, kurwa, i tak to jest o chuj afera, ale no Sequento ma bardziej rację.
Mamy dla was 12 ekscytujących pojedynków. Dzisiaj je poznacie, choć jeden. Dużo się zadziało na backstage'u, dowiecie się o tym za chwilę.
Nie reaguje się, kurwa, tak
Wszystkie bilety na galę w Tarnowie są dostępne na stronie ebilet.pl, a sponsorami Clout MMA 6 są Fortuna, gdzie zakłady na Clout MMA 6 dostępne są wyłącznie u sponsora właśnie Fortuny.
na dziewczynę kolegi. Ale on mówi, że nie wiedział, a jak nie wiedział, to kurwa nie powinno być sprawy. A jak kurwa, może chuja leci, że nie wiedział.
Galę możecie obstawić na stronie efortuna.pl i w aplikacji mobilnej.
Chuj wie. Nie zrozumiem nigdy tych narkomanów.
Jeżeli macie 18 lat, możecie skorzystać z pakietu na start od Fortuny, 3 zakłady bez ryzyka, każdy do 100 zł.
Nigdy się tym dobrze nie czułem w takim towarzystwie i nie rozumiałem ich.
Podczas rejestracji wystarczy podać kod Clout MMA. Naszymi sponsorami oprócz Fortuny są HotPay, Overlord, Środowisko Miejskie, Muscle Graph Nutrition oraz Super Express.
Ale ona wtedy inaczej wyglądała. A to przepraszam.
Obserwujcie kanały social media naszego sponsora Fortuny, Instagram, Twitter oraz Facebook, także nasze.
Kurwa, jutro miało się coś fajnego stać, wam powiem, nie mówię o filmie Boxdela, ale się stanie jednak w inny dzień.
Będziecie mogli wygrać atrakcyjne nagrody, m.in. bilety VIP na tę galę, gadżety z autografami zawodników, wiele innych szczegóły na kanałach Fortuny.
Nie wiem z jakiego powodu. Pewnie z filmu Boxdela, z takiego powodu.
Jeżeli chcecie zobaczyć galę Clout MMA 6 na żywo, kupujcie bilety na galę ebilet.pl. Nie czekajcie, zarezerwujcie najlepsze miejsca już teraz.
O!
Moi drodzy, to bardzo ważne, widzę, że piszecie.
Dostałem powiadomienie z Gucci.
Ja jeszcze raz poproszę tutaj czat, żebyśmy zrobili ankietę, ale powiem szczerze, że jak zapytałem, kto ma rację, Sequento, to cały czat, zobacz, pisze Alan, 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 Alan.
Została rozpatrzona pozytywnie. Aha, kurwa, no zajebiście.
Praktycznie cały czat jest za Alanem, nie?
No i wszystko, kurwa, jasne.
I obiektywnie po prostu.
Bo wiesz, ja naprawdę, kurwa,
No i wszystko jasne, kurwa.
Okej, zostało rozpatrzone pozytywnie,
go przeprosiłem i tak dalej.
No i tak
No do niego
kurwa,
gówno.
zadzwonił do mnie w nocy,
A ty, kurwa...
ale nie napisali, kurwa, czy mi dadzą siano,
powiedziałem od razu przepraszam, nie poznałem twojej
Ale to,
czy
dziewczyny, kurwa.
że
mi dadzą, kurwa,
No
przepraszam, to
nowe.
dobra, kurwa, jak chciałeś się pokłócić, to trzeba było się pokłócić, kurwa.
nie dla mnie, to może dla kogoś to jest inaczej, a ja jestem inny, kurwa.
Jak chciałeś się pokłócić, to się...
To ty, że nie masz zasad, to moja wyjebana, ja mam zasady jakieś, kurwa.
Kto ma rację?
Wiecie co, wydaje mi się, że będzie film od Boxdela, bo on jest, kurwa, był zrobiony.
Sequento czy Alan? Prosimy tutaj o głos. Natomiast Bomba.
Ja nie wiem, dlaczego on tego nie wsadza, już mnie to wkurwia, już
Walczyłeś z Sequento. Poczekaj chwilkę do mikrofonu, bo przechodzimy do bomby.
przestałem czuć emocje takie, kurwa, jak czułem.
Kilkanaście sekund, jeżeli dobrze pamiętam. To potrwało. Tak mocno bije? Do mikrofonu. Do mikrofonu.
Mocno bije, tak samo jak brałem z nim walkę, to też dużo ludzi mówiło, Sequento to jest dobry zawodnik, bo się napierdala gdzieś tam ten, a ja mówię, że wiesz, kurwa, wiadomo, zarobię sobie pieniążki, kurwa, i spróbuję się, nie?
Czemu dalej nie masz weryfikacji? Ja mam 70 parę subów, ale one są podarowane, więc ludzie muszą mi dać suby. Brakuje mi jeszcze z 5 subów, żeby dać.
Bomba. A czy trudnym rywalem będzie Alan?
Także 5 teraz subów, które będą moderatorami przez pół roku.
Czy to jest inny poziom zupełnie? Jak ty to uważasz?
5 subów pierwszych, które teraz spadną.
No już tak
Do mikrofonu głośno.
A reszta to nam miesiąc próbnego.
wypowiadałem się na ten temat w jednym wywiadzie i mówię, no tutaj jest na jego korzyść to, że ma doświadczenie, tam przetrenowane lata, no i tych walk trochę ma, no i to jest tyle, nie?
Kurwa, bomba widzę też po joincie.
Uważam, że poza tym no, głowa jest tam zepsuta i tu jest największy problem.
Narkotyk to narkotyk, kurwa no. Dzięki Nikola za suba.
Nie lekceważę jako przeciwnika, ale na pewno dam z siebie wszystko, no
Aha, podarowałeś subka. Dzięki i tak bardzo, Nikola. Bardzo ci dziękuję.
A wy się też pobiliście na wywiadzie, prawda?
wszystko dosłownie.
Coś tam było, jakaś przepychanka między wami.
No była nieraz, dlatego
Nie raz?
Wiedziałem, że zmieniony czarny ekran.
mówię, ja w takie jakieś puste wyzwiska to mam w dupie, nie?
Skip! Błagam, patrzcie, robię telemanię.
Ale nienawidzę, jak się lekceważy przeciwnika, nie ma się szacunku i się zlewkowo podchodzi, dwóch naraz najebie i tak dalej.
Clout, Sławek Bielski, Piotrze, zadzwońcie, zadzwońcie do Kaniowskiego na ucho i powiedzcie, dobra,
A widzimy, że faworytem jesteś ty. I to zdecydowanym. Alan, co o tym sądzisz? Bo to twoje doświadczenie jest wielkie, a tutaj jest kilkanaście
Dobrze,
widzimy się w
sekund.
ja mówię, ja go nie lekceważę, tak samo było, jak się biłem z Crazy też, kurde, wiesz, też nie wiedziałem, jak on się bije, wiesz, a ile on, kurwa, walk pokazał 13 sekund, to kurwa to nie jest jakiś, kurwa, ten, jak to się mówi, obraz, kurwa, jego umiejętności.
następnym panelu. To teraz koniec, szybki panelik to był, bo to jest first meet, a nie konferencja. Zróbcie tak, bo każdy ma to w chuju, błagam. Mac Patryj, dzięki za suba. Pozdrawiam cię serdecznie.
A jeżeli jest faworytem, mnie to bardziej jeszcze motywuje.
5 subów brakuje, jak mówiłem.
Mnie to jeszcze bardziej motywuje, ponieważ jestem tutaj stawiany w pozycji underdoga, więc tak jak wcześniej miałem walki, byłem stawiany w pozycji underdoga.